Dobrze, moi kochani, teraz sobie zrobimy czytanie dla strzelca. Kurczę, karty trochę lecą. Czytanko dla strzelca. Robimy. Zobaczymy, jak tam karty dla strzelca wejdą. Moi drodzy, tutaj widzę, jeśli chodzi o Was strzelca, no w tym miesiącu musicie jakby przepracować wiele, no parę rzeczy na pewno. Tutaj przepracować jakby zacząć, to znaczy po prostu przepracować, zacząć pracować nad tym, żeby zacząć rozmawiać jakby to, z czym jakby nie możecie sobie dać rady na ten moment. Coś jakby was od środka jakby gryzło, tak z czymś sobie nie możecie dać rady na ten moment i jakby no nie możecie normalnie jakby porozmawiać o tym z rodziną czy ze znajomymi, po prostu jakby to powiedzieć, no niektórzy z Was, strzelcy, no jakby nie umieją dogadać się, czy to chodzi o kogoś z rodziny, czy ze znajomymi. Wychodzi na to, że zawsze musi być wasza na wierzchu. Jakby no nie umiecie się dogadać, czy to w pracy, czy tak w domu.
No nie mówię, że akurat wszystkie strzelce, tylko niektórzy z Was, no tak tutaj widzę, że są bardzo pewni siebie i jak to się mówi, no widzą u kogoś jakąś wadę, a nie widzą własnego czubka nosa, więc warto jest nad tym troszeczkę popracować. Może i też nad sobą, i żeby umieć się po prostu z tymi osobami dogadać. Tutaj też widzę jakieś sprawy sądowe, to mogą być też sprawy urzędowe lub na przykład niektórzy z Was są w trakcie rozwodu. I to też może się troszeczkę w czasie też przeciągać, te sprawy. Tutaj jak mówię, tutaj jeszcze wrócę do tych osób spod znaku strzelca, które tak, też tak widzę jakby bardzo pewne siebie i no myślicie, że racja zawsze jest po waszej stronie, no nie, a może nie tak zawsze jest, więc warto nad tym też pomyśleć i popracować nad tym, żeby jednak umieć się dogadać z tymi osobami. Dobrze, to tyle, jeśli chodzi o czytanie dla strzelca. Dziękuję bardzo.